Uwaga! Ocena zawarta w tym materiale jest całkowicie subiektywna, więc może zawierać opinię zupełnie odmienną od waszej. Za wszelką urazę serdecznie przepraszam. Ukończenie szkoły i pójście do innej kojarzy się z rozpoznaniem nowych ludzi, miejsc oraz przeżyciem całkowicie nowych przygód. Zupełnie nowe miejsca wręcz ciągną do poznania każdych ich zakamarków i każdych ich tajemnic. Zwłaszcza tych, które zostały zapomniane lub przeinaczone i w tym samym momencie poznajemy zjawiska, które w normalnym świecie nie da się normalnie wyjaśnić. Ja jestem Gif, to jest Manga-Up, a dzisiaj jest Niepamięć panny zmierzchu. Tasogare Otome X Amnezję lub w polskiej wersji językowej Niepamięć panny zmierzchu jest to gatunek romansu przepleciony z komedią, ale nie zabraknie takich elementów jak ecchi czy horror. W Polsce została wydana przez wydawnictwo Waneko, a samą powieść napisał Maybe. Będę z wami szczery i z czystym sercem powiem wam, że jest to pierwsza manga, która została przeze mnie w pełni skompletowana, kupując jedną mangę po drugiej. Kupiłem ją z powodu... Szczerze? Bez powodu. Była to jedna z pierwszych moich mang yy, i bez żadnego doświadczenia, po prostu przy, przeglądając półki sklepu postanowiłem ją kupić. Od czegoś trzeba zacząć. Czy pierwsza skompletowana manga zrobiła na mnie wrażenie? Zapraszam do recenzji. Manga opowiada historię młodego chłopaka, świeżo upieczonego pierwszoklasisty Teiichi Nijo, który błądząc po wieloletniej, rozległej szkole prywatnej Seikyu, szukając informacji o tym, że w szkole straszy duch, natrafia na dziewczynę Yuko. Po poznaniu się uczennica proponuje pomoc przy wyjściu z opuszczonej części budynku. Jednak nie od razu Teiichi dowiaduje się, że owa dziewczyna, która jest tak chętna i pełna energii, jest martwa. Jest ową legendą, duchem, która straszy w budynkach szkoły i jest rozsiane siedem legend o niej. W tym momencie Yuko postanawia zostać istnym kompanem bohatera i nie opuszcza go ani o krok. W tej chwili zaczyna się historia naszych bohaterów w odkryciu tytułowej amnezji, gdyż, jak się okazuje, Yuko straciła pamięć. Dzięki siedmiu legendom o Yuce postanawiają odkryć prawdę o jej przyszłości. Przy tym rozwiązują rzeczy na ogół paranormalne, niezrozumiałe, w prosty sposób. Tylko czy dowiedzenie się o przeszłości ducha to na pewno dobry pomysł? I dlaczego została zapomniana? Co trzyma ją w tym miejscu? Może właśnie z powodu, którego wybrałem tę, a nie inną mangę, jest okładka. Jest ładna, każdy tom w innym kolorze i odcieniach z nutką mroku i tajemnicy. Na półce grzbiety mang są różnokolorowe i nijak pasują do jej tematyki. Z jednej z tomów, nie wiem jak to zostało zrobione przy innych wydaniach, została zrobiona bardzo ładna cenzura, więc to jest plus dla wydawnictwa.
Tłumaczenie zostało zrobione dobrze, żadnych błędów i wychodzenie poza chmurkę. I tutaj mała uwaga dla młodszych czytelników. Manga zawiera sporadyczne wulgaryzmy, więc przemyślcie to, jeśli chcecie takową zakupić. A kreska, kreska jest bardzo miła dla oka, chociaż zawiera miejscowe błędy i braki. Po uzbieraniu i przeczytaniu wszystkich tomów jestem co najmniej zawiedziony, mimo że manga utrzymuje pewną niepewność u odbiorcy i niejednokrotnie wywołuje przysłowiowego banana na twarzy, to jednak koniec strasznie psuje to, co tak długo budowało. No i jeszcze powinien trwać pół tomu krócej, ponieważ druga połowa ostatniego tomu jest zwyczajnym zapchaj dziurą. Z wielkim żalem i bólem serca muszę wystawić jej sześć i pół na sześć i pół na dziesięć.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, porady, krytykę lub propozycje, koniecznie napiszcie o tym komentarz i dajcie stosowną do temu łapkę. A tymczasem mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić magiczną łapkę, żebyście pokazali, czy Wam się podobało, czy też nie. O magicznym komentarzu, żebyście zostawili ślad po sobie oraz o magicznej subskrypcji, dzięki której Wy jesteście na bieżąco z filmami, a ja dostaję bufa do motywacji. Tymczasem trzymajcie się i cześć!